Siemanko, witam was kolejnego dnia. Pogoda straszna, więc na budowie nie robimy, odpuszczamy. Mrzy, wieje, więc idziemy robić garażowe lowe. Czyli, czyli co będziemy dzisiaj robić? Na początek rozpalamy w piecu, bo zimno. Pierwsze to jest oczywiście muzyczka. Włączamy muzyczkę i bierzemy się za robotę. Temperatura marna. dwa trzy stopnie. Także co, nie przedłużam. Tutaj już mamy materiały do kolejnego projektu, ale najpierw rozpalamy w piecu i yy, tutaj troszeczkę ogarniemy i skończymy tą przyczepkę, co tam robiliśmy ostatnio, bo tam niedokończona tak naprawdę została, także bierzemy się za robotę. A jeszcze zanim zaczniemy w piecu palić, to trzeba drewna przynieść. Tutaj pokażę wam, przecież już może niektórzy widzieli, może niektórzy nie widzieli. Taki mam yy, magazyn drewna z tego, co zostaje z odpadów, z takich grubszych. Sobie tnę na takie kawałki, żeby do tego małego pieca mi wpadły jakieś ścinki z tartaka, tartaku, resztki łac budowy. To fajnie wszystko poukładane. No w skrzyniopalety robię i magazynuję sobie. Tam możecie zobaczyć, w oddali jest trzy skrzyniopalety są, czyli ponad trzy metry sześcienne drewna. Także mały zapas jest, można siedzieć w garażu, dłubać sobie w ciepełku i praktycznie no odpady. No, sprzedawałem trochę paczek takich, robiłem takie paczki, ale to praktycznie mało opłacalne, bo za taką paczkę to ten pięć dych, tam mam gotowe, zrobione w oddali, nie wiem, czy będzie widać. To mało co to pięć dych tak naprawdę, a lepiej pociąć na mniejsze kawałki po prostu do skrzyni, bo trzeba to nosidełko, mam takie o fajne i sobie tutaj układam, zanoszę do garażu i mam palenie eleganckie. Spisałem sobie, jakie te kolory, jakie tam mam z tyłu, do jakich świateł i teraz po kolei lecimy. Podłączę sobie najpierw masę, tu mam prostownik, mam nadzieję, że mi to zadziała. Tylko wezmę sobie najpierw, włożę do rurki. Mam zaciskarkę, to sobie zacisnę. I najpierw zobaczymy pozycję, czyli yy, niebieski. Niebieski. Czyli odkręcimy jeszcze niebieski.
I też założymy rurkę. No i teraz co, jak podłączymy tutaj niebieski, to by było, tutaj byłby prąd, a tutaj byłaby masa, tak? Powinna nam się pozycja świecić. A guzik się świeci. Guzik się świeci. No te lampy, kurde, no właśnie, tego z nich zrezygnowałem, bo LEDowe to się lutuje i jest spokój, a te co z tymi żarówkami, tylko nie wiem, czy to mi tak podaje, żeby to było dwanaście wolt tutaj. A będę musiał akumulator przynieść. Mam akumulator, podładuję sobie go od razu, bo też nie był naładowany do końca. Podłączyłem tutaj masę i yy, pozycję. No i świeci ładnie. Tu jedna, drugą żarówkę wyciągnąłem, ale też świeci. Od razu pokażę wam, jak ja to robię. Czyli poddegnę sobie tutaj tą blaszkę od masy, od prądu w sumie, bo to jest prąd. No już kurde. Podginam. Mam y, wazelinę techniczną i tą wazeliną tą żaróweczkę sobie przelecę, bo to wiadomo, że z tymi stykami wiecznie jest problem. I tutaj na prądzie, i tak samo na masie. I wkładam. I ładnie będzie świecić. I tutaj zrobimy w ten sam sposób. Najpierw odłączymy tutaj, żeby zwarcia nie zrobić. I tak samo zrobimy pozostałe. Czyli tutaj ładnie dociskamy, żeby było mocno dociśnięte. I też tutaj ładnie wazeliną smarujemy, żeby nie śniedziało. O. Co prawda już teraz mało kto żarówki stosuje. Ja sam praktycznie nie stosuję, ale z racji tego, że mam, wszystko tutaj działa. O, widzicie, jak działa. Źle założyłem. Powiedzmy, to założę jeszcze te zwykłe lampy. Najchętniej to bym kupił te. No taki był plan, miałem kupić LEDowe, bo to wiadomo, że te LEDowe to się założy i jest święty spokój. Ale też tak podrożało to wszystko, że, że stwierdziłem, Że zostawię te, na razie są w miarę, żarówek mam pełno. Tutaj tak samo smaruję te rurki wazeliną techniczną, bo to wiadomo, że to też wszystko się nie dzieje. Ściągę mam tutaj, jak podłączyć zestaw świateł przyczepy. Czyli oznaczenia wszystkie. Tutaj też na tym są oznaczenia, na tym gniazdku, więc przykręcam yy, czarny masa. Masa tu jest trójka, trzy na trzydzieści jeden. trzy na trzydzieści jeden to jest ten, czyli tutaj czarny. Wkręcamy. I tak po kolei sprawdzamy opis. Mamy napisane, który kabel od jakiego światła jest, żeby się nie pomylić, że nie trzeba było pamiętać. I cała filozofia. Łot, cała filozofia. Przykręcam to i będziemy sprawdzać po kolei. Powrzucałem wszystkie przewody, poskręcałem. Yy, niby wszystko tak jak schemat jest. Zobaczymy, zaraz autem przyjedziemy, podłączymy. Ale zanim to, to sobie te lampy zdemontuję stare. Żarówkowe już to nie będę kombinował z tym, to stara instalacja to już też dramat. Mam te LEDowe, to sobie chociaż tam tyle założę tutaj z przodu. Więc muszę odciąć te śruby. No tu jest słabo z tym mocowaniem tych lamp, bo te są aż tutaj, idą do skrzyni tutaj. Nie wiem, czy tu będzie widać, tutaj są śruby, tu kabel idzie, to w skrzyni ładunkowej raczej nie mogą być przewody. Także sobie tu chyba jakiś płaskownik dospawam niżej. No tutaj fajnie byłoby z zewnątrz, tylko że tu będzie chlapało koło. To damy sobie chyba tutaj, będą bardziej osłonięte. Także odkręcam te z jednej, z drugiej strony i puszczam sobie kable i jakiś płaskownik, spawamy i zakładamy. Dobra, mamy natrasowane otwory pod lampy na ten płaskownik, który będę spawał. Lecimy. Chłodzenie oczywiście, emulgol z wodą, czwóreczka wiertło, trochę tępe. O ludzie, musimy wiertło naostrzyć. Ostrzałkę do wierteł też dorobiłem się fajnej. To wam pokażę, jak to wygląda. Parę groszy kosztowała, co prawda. Około dwóch stów chyba. Ale fajne. Montujemy wiertło. Tu jest uchwyt. Żeby ustawić je odpowiedni kąt. Dokręcamy. Włączamy.
Jedna strona, druga strona, ewentualnie góra troszkę. Od razu jest różnica. To są oczywiście otwory na montaż lamp, a na kabel wywiercimy jakimś większym, żeby tam swobodnie ten kabel sobie przeszedł. Sekret tego, żeby nie złapało nam materiału, nie pociągnęło, jak nie mamy w imadle, to jak końcówkę wiercimy, jak już czujemy, że już wiatr tu przechodzi, to delikatnie, bardzo zwiększamy, zmniejszamy posuw, bardzo delikatnie i wtedy pomalutku przechodzi. Yy, wiem, bo na swoim błędzie się nauczyłem, bo sobie złamałem rękę, nadgarstek. Krótki kątownik trzymałem, złapało mi, obróciło, zanim zdążyłem wyłączyć wiertarkę, to już miałem nadgarstek złamany. Także z doświadczenia już wiem. Przycięte mamy płaskowniki. Przymierzone, sprawdziłem, lampy ładnie pasują do tego. Tu dałem dodatkowo termokurczliwą, bo tutaj kawałek był bez tej izolacji, nie wiem czemu tak jest. Ładnie gumki pasują, także w ten sposób to będziemy dawać tutaj, o. Do tego przyspawamy tutaj i już. Yy, timelapsa włączam i działam. Przykręcone mamy lampy po lutowane kable. Tu połączyłem tak dwa do kupy i mam takie yy, zaciskarki, nie wiem jak to się nazywa, że niby kable, dwa kable możemy wprowadzić, ścisnąć to i nam połączy. Spróbujemy, zobaczymy, tu założymy na tych kablach, gdzie tu jest yy, pozycja i masa i zobaczymy, czy będzie działało.
Dobra, podłączone mamy. Tu pozycja jest. Kurde, te przednie. Te przednie mi coś tu nie pasują. Ten pewnie ta kostka. Albo odwrotnie ten. Plus i masa. Także nie wiem, będzie trzeba zaraz zobaczyć, zobaczymy zaraz jeszcze kierunki. No i mamy w końcu skończoną tą przyczepkę. Doszedłem do ładu z tymi światłami. Problem tam był z kierunkiem, bo w gniazdku pomyliłem piny, odwrotnie dałem tutaj. No a tutaj też yy, dałem te zaciskowe yy, kostki, że niby na kabel się nakłada, spina się tylko kombinerkami i, i łapie, ale jakoś tak słabo to przewodziło, więc zrobiłem większy tutaj, yy, więcej wyciąłem, złożyłem w rurkę, term, tą nie termokurczliwą, tylko w tą zaciskową i połączyłem wagon, normalnie zaizolowałem. Wszystko ładnie działa, możecie zobaczyć. Tu podłączyłem do czterdziestki. Pozycję. Ładnie świecą. Zgaszę światło, to będzie lepszy efekt. Przód, tył, o widzicie, świecą. Tak to z tymi żarówkami jest. Jak leda się da, to przynajmniej jest pewność, że będzie działać. A z tymi żarówkowymi to tak jest. Włączę wam kierunek i stop jeszcze. Sprawdzicie, czy jest. Lewy, prawy i stop. Też mam nadzieję, że jest. Więc można powiedzieć, że światła w przyczepce zakończone. Miałem jeszcze blachę tutaj dawać na spód, żeby te deski wywalić i dać blachę, ale już nie mam czasu się bawić. Na razie jest jak jest, uzupełniłem tylko tamtą szparę, co była. Zostawiamy kółeczko, tutaj też dołożyłem elegancko. Rurka grubościenna tutaj za-, zakręcane. Mamy kolejny projekt zrobiony.